Cześć, słuchajcie, obiecany dzisiaj test maseczki do cery tłustej Love Nature. Maseczka z łopianem. Ona, słuchajcie, obecnie w katalogu jeszcze aktualnym jedenastym jest za cztery dziewięćdziesiąt. To są takie pojedyncze maseczki. Stosowanie ogólne jest zalecane tak raz, dwa razy w tygodniu. I co jest ważne, słuchajcie, żeby pamiętać w takich maseczkach, które zasychają na twarzy, żeby nie dopuścić do całkowitego jej wyschnięcia. Hmm, najlepiej od razu zmyć już przed, przed tym, jak, jak zauważymy, że zaczyna wysychać, ponieważ w przypadku takich maseczek do cery tłustej yy, za bardzo nam po wyschnięciu wysusza twarz i powoduje to, że nasze, nasze pory, nasza skóra zaczyna wytwarzać więcej sebum niż, niż powinna, a nie chodzi nam o to, chodzi nam o to, żeby zmniejszyć tą ilość. Także to jest to, o czym należy pamiętać. Moja twarz jest oczyszczona, przygotowana. Użyłem jak zwykle mojego peelingu z serii Novage Men. To jest ta brązowa seria, o której już Wam mówiłem, pokazywałem też w jednym z filmów. Także co? Zaczynamy. Zasadniczo, słuchajcie, takie opakowanie z tego, co tutaj mam informację, powinno być na jedną aplikację, natomiast ja sobie robię zawsze na dwie, bo jest taka ilość tej maski, że naprawdę na spokojnie wystarcza. Trochę tutaj włosy sobie wezmę do góry i zaczynamy. O, katalog też przesunę, bo nie będzie nam potrzebny, a jeszcze się może przydać przez te trzy dni, bo do poniedziałku jest katalog jedenasty. W filmie będzie przerwa z racji właśnie czasu, jaki mu, musi być. Tutaj na, na opakowaniu przewidziane jest dziesięć minut, natomiast ja już jej używałem i to jest krótszy czas od momentu nałożenia do rozpoczęcia wysychania, dlatego też na pewno nie będę czekać dziesięć minut, ale no po co macie patrzeć na, na film, na którym nic się nie dzieje. Także od razu pokażę Wam teraz, jak nakładam, jaka jest konsystencja i już po zmyciu efekt, bo naprawdę jest fajny, jest gładka, miękka, oczyszczona przede wszystkim z tego sebum, pory są oczyszczone. No coś tutaj ciężko nam idzie, ale już powinna spływać. O, dobrze. Konsystencja, słuchajcie, to jest taki jakby mus. Nie wiem, czy to będzie widać dobrze. Taki mus z takimi jakby drobinkami. Coś takiego.
O. To jest coś takiego, taka konsystencja. No, włosy tak czy inaczej dostaną. Nie da się tego uniknąć. Ale cóż, czego się nie robi dla pokazania efektów na żywo. Sobie zrobiłem taki mniejszy otwór, żeby ona też mi nie wylatywała później na przed drugim użyciem. Więc w sumie dobrze. O, taka bardzo fajna, nie ścieka z palca. Powinienem w zasadzie to robić dwoma palcami przynajmniej, ale bardzo fajna. Bardzo ładny zapach też jest. Słuchajcie. Tutaj pominę tą okolicę, bo tutaj nigdy mi nic nie wyskakuje. Też tego sebum jest najmniej z całej twarzy. I jedziemy dalej. Najwięcej, słuchajcie, nakładam na czoło i na poliki, ponieważ tam u mnie jest najgorsza sytuacja w kwestii właśnie objawów cery tłustej. I też największe objawy mam, jak odrasta mi zarost. Słuchajcie, to jest po prostu w tych tutaj okolicach tragedia. Wtedy mam najwięcej wyprysków i po prostu używam, muszę sobie właśnie teraz zamówić z tej odświeżonej serii Pure Skin produkty. Tam jest teraz promocja przy dwóch sztukach, jest chyba czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, tak więc na pewno wezmę maseczkę z glinką i ten punktowy żel S O S. By dokładnie wykorzystać wszystko, co, co tutaj mam. To jeszcze weźmiemy trochę więcej. O.
Tak jak mówię, słuchajcie, tutaj zdecydowanie na jedną porcję maseczki jest za dużo. Jak najbardziej, jak dla mnie przynajmniej minimum dwa razy. O, no tak, zapomniałem jeszcze o nosie. Ale to nic nie szkodzi, bo na nos nie potrzebujemy dużo. I taka tubka, jak dla mnie przynajmniej, tak jak mówię, na spokojnie na dwa razy, bo tutaj jeszcze mam full tej maseczki. Połowę, myślę, zużyłem. O, no i tak to wygląda. Potwór z Loch Ness sam raz na piątek wieczór, słuchajcie. Tyle jeszcze mam z tej tubki, także myślę, że no na, na spokojnie na, na dwa razy. Słuchajcie, dobrze, wrócę do Was, jak już będzie zmyta. Teraz wyglądam tak. Może po zmyciu będzie lepiej. Taką mam nadzieję, także zapraszam za chwilkę. Słuchajcie, jestem w trakcie, idę właśnie zmywać maseczkę, już zaczyna wysychać, także zaraz do Was wracam z odczuciami. Teraz już czuję, że zaczyna się ściąganie, także już czas. Do zobaczenia za chwilę.
Już jestem, słuchajcie,
Słuchajcie, po zmyciu skóra jest bardzo ładnie oczyszczona, nic się nie świeci, jest bardzo miękka i czuć po prostu taką świeżość, czystość, także teraz można sobie nałożyć codzienną rutynę, czyli zestaw Novage Men. I słuchajcie, dziękuję Wam za obejrzenie. Dajcie znać, czy zamawiacie sobie maseczkę. Naprawdę polecam. E, możecie sobie zamówić z, z linku pod tym filmem z mojego sklepu bezpośrednio, bądź też ze zniżką jako Klubowicz. Link do rejestracji, założenia konta rabatowego też macie w opisie. Zapraszam do, do mojej grupy produktowej również na Facebooku. I w przyszłym tygodniu, słuchajcie, rozpakowanie paczki z katalogu jedenastego i przegląd katalogu dwunastego. Także zapraszam. Aha, jeszcze będzie pro, film na temat programu Witamy, bo tutaj ta, ta taką serię też rozpoczęliśmy ostatnio. Omawialiśmy bonus dla urody, teraz będzie program Witamy, także zapraszam i do zobaczenia. Na razie, dzięki.